No, jest to o wiele sympatyczniej niż w poprzedniej e, miejscowości. I poniekąd nazwano to miejsce krainą niewidzialną no nohali. Jest to jej największa ilość e, niewidzialnych, knurzych ryjów spośród wszystkich tych lokacji. Hej! Czy no, wkrótce się troszkę zmieni.
Angel stirring his heart, trifling with his affections. Creepy sod. Touching me. Told Papa to never invite him to tea again.
O, to jest jeszcze taka platforma jakaś. Są za piątaka. Don't mind if I do. Ciekawe, czy trafię z potem to na czuja. Nope. Ups. No cóż. Eee, gdzie jestem? No, problem z orientacją są trochę takie pod kątem tego, że nie wiadomo, gdzie się jest, bo nie ma żadnych yy, rzeczy, które by pomagały. Dobra, okej, dobrze, dobrze, to już wiem. No, w sumie tutaj można spacerować sobie w tej postaci non-stop, tylko że to przez to troszkę za długo zajmuje. What the... Zaraz. Jeszcze się tym niewidzialnym czymś. Na. Jest tego tam trochę więcej. Okej. Hmm, time for my medicine, widzę. No, po kolei. Po kolei. Coś tu jest? Tak. Tak to zrobię. Trafiłem! Nie. It's a miracle! O, czy ja widziałem? Nie, dobra. Jestem już przeraziony na punkcie niewidzialnych ryjów. A tym bardziej, że z tego co pamiętam, jak ten, te plansze przechodziłem pierwszy raz, to nie znalazłem nawet połowy. W sensie niewidzialnych.
Tutaj przydałby się zmysł dresiarza. To jest zawsze widzenie, gdzie jest ryj, który trzeba przypieprzyć. Come back here. No, e. Nie, w sumie nie musiałem tego robić. Ech, te niewidzialne trasy. Aczkolwiek trzeba przyznać, że miejsce też jest cholerycznie klimatyczne. I ma swój urok. Wow. Oho! Drugi ryj. Okej. Karciany forcik. No i teraz trzeba go pozwiedzać porządnie, bo tutaj są położone różne śmieszne rzeczy. Zacznijmy z tutaj. No to nie ma nic ciekawego, poza zębami w sumie. Których tak naprawdę już tak super nie potrzebuję, bo to co to co chciałem ulepszyć, już sobie ulepszyłem. No i teraz jeszcze tu wpierw. Tu nawet gdzieś jest jakiś, e, jakiś keyhole, jeśli dobrze pamiętam. O. No nie, keyhole nie, ale przejście dla wersji pokurczonej. Tada!
Light? Light is useless if what it illuminates causes pain and suffering. Better to cast such things into the dark depths of Lethe, the river of forgetfulness.
Nie, nie. Tak, to już byłem, dobra. Wiadomo się jeszcze jedna droga, ale... Never mind. Dobra, wrzucamy tutaj królika. Tak? Tak, dobra. Jednak dobrze, więc e, powtórka.
Tutaj wchodźmy normalnie. O. Idealnie. Teraz tędy. Tutaj. I tu jest jeszcze jakaś trasa z tego co patrzę. Nie, wydawało mi się. Dobra. No to skaszeniłem właśnie, bo tutaj jest ta winda nieszczęsna. A już nie mogę dalej przeskoczyć. Ech, jeszcze raz. To tu. No, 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 no. Jest otwarte, natomiast bez animacji, więc będzie szybciej. I nie będę marnował czasu przeskakując na tą platformę z prawej, tylko po prostu zrobię to na chama. Tada. No. Wszystko jest. Trzeba się rozejrzeć za rejamy. Brak? Brak. No to lecimy. Uhu! No to był niezły z akcji. Wow. No to ja źle oceniłem dystans. No już to nie zgarnę tych ząbków już. A trudno. Tak jak już mówiłem, te zęby jakoś tak mnie... Tak posiadania tych zębów może tak, trochę już mnie tak super ani nie grzeje, ani nie chłodzi. O. Ale skoro mogę. A, no okej, to jest droga dalej. Jednak. Tam raczej nie doskoczę. Tak od sobie. A. No to lecimy. No jest. Aha, kolejny nohal. E, nie.
No i kolejne wspomnienie. A nie, to buteleczka. Ne. Collectible is collectible. Co prawda nie zdobyłem, sobie przegapiłem dwie w domenie mm, kapelusznika, ale... Okej. Okay. O, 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 uff, okej. To był um, kolejny manewr typu haha, a masz! Całe serca. Mhm, no dobra. Nie było trzeciego skoku. Nie wiem czemu. No rany, trzeba zrobić to samo jeszcze raz. No dobra. Teraz trochę za daleko poleciałem, ale... Well, mech. Okej. Mm. Tu nie widzę niczego interesującego. No cóż, to lecimy. I czas zrobić ślizgawkę do Queensland. I wreszcie zmiana ciuszka. Ten faktycznie jest ładny, aczkolwiek dalej bardziej, w dalszym ciągu bardziej mi się podobał ten, który był w siedzibie Mad Hattera. Bolało. Spróbujemy tędy. Mhm. Okej. O! Buteleczka. Ciekawe. Dobra, schodzimy niżej i... O! Dużo ząbków. Dobra, już wiem, że ta ścieżka jest lepsza niż poprzednia, bo z tego co pamiętam, poprzedni były po prostu jakieś tam kilka kokonów na krzyż i tyle. Jeszcze nie dało się wszystkich na raz zebrać, z tego co pamiętam. Eee, dobra. Eee. Aha.
Mm, Okej. To było trochę niespodziewane. No cóż, no to teraz idziemy prawą stronę. Upewnię się co do tego, czy miałem rację. Z drugiej strony, drugi raz zbieram wszystko to samo. Co oznacza, że mogę jeszcze bardziej zwiększyć swój dochód, który i tak mi nie jest potrzebny. Co zaznaczam już któryś raz z kolei, ale... Eh. Jestem chciwy z natury, ała. I coraz bardziej się jaram. Niestety padnięcie na samym końcu nie powoduje zresetowania H P. Jest to pod pewnym względem uczciwe, bo nie mogę tak sobie w nieskończoność leczyć i łapać znajdziek, jeżeli nie jestem w stanie tego załatwić bezboleśnie, ale dlaczego trochę upierdliwe, jeżeli powiedzmy mamy fragment, na którym nie można niczego zyskać. A, i jesteśmy w Queensland.
Back to admire your handiwork, returning to the scene of the crime.
It had to be done, Cat. You said so yourself. You and this Red Queen cannot both survive. She is a cancer in your body. Excise her or perish.
Well, she was the face of evil in the heart of darkness.
She didn't treat you too well last time. Lost your head, as I recall.
She was completely deranged. You picked up her crown, but now you've put it down. You must speak to her, what's left of her anyway.
Te. Jeśli ktoś grał w jedynkę, to zapewne pamięta dobrze, starcie z królową było no, pod pewnymi względami cholerycznie upierdliwe. A, a. Widzę tutaj jakiś, jakąś możliwość przejścia. I widzę na niej zęby, więc... <laughs> No cóż. Ogólnie y, ten zamek faktycznie wygląda dość podobnie, jeśli dobrze kojarzę, do tego, y, w którym miała miejsce ostatnia walka w pierwszej części tej gry. Ale nie jestem w stanie sobie ręki, że tak powiem, uciąć. O to, czy to... Ej! What the hell? Znowu się zbagowało. Nie lubię tego buga, jest dość irytujący. Czasami nie można się wtedy cofnąć i co? Chociaż w sumie. Grunt, że nie miał miejsca, kiedy się bawiłem w to...
W ten fragment z konikiem. No tak, spokój trwał zbyt długo. Hmm. Porządek? Porządek. No, sobie się już tutaj. Czy jakiś zębów ze sobą nie zostawiłem? Zostawiłem. Raczej nie doskoczę. No i tak spróbuję. No nie ma szans, żebym doskoczył. Eee. No. Aha, oto jesteśmy. What the f... A. Latadła. No i teraz spotkamy wkrótce przeciwnika, który będzie nas tutaj zdrowo dręczył. Dość, że w pierwszej części były te karty żywe. Teraz wstają raz po tym, jak się uśmierci. Ach, czerwony. No. <laughs> Dużo do tego nie powiem. Herbaty.
No, walki są zdecydowanie bardziej wymagające. Aczkolwiek jak się skupi, to można wyjść z nich bez szwanku, co mi się podoba. To nie ma takich motywów jak właśnie z tym e, Colossal Ruin, że jak zaczyna się rozpędzać, to albo masz jakąś przeszkodę terenową pod, na podręczu, albo zeżre cię tak i tak. E. Nope. Okej. Teraz tu. Sekret sekrecie. A. Koszyczek. Queensland jest w opłakanym stanie, jak widać. Nawet ma jeszcze gorzej niż w pierwszej części. Bo nie dość, że nie jest posprzątany, że tak powiem, to jeszcze rozpada się i nikt nie robi, nikt z tym nic nie robi. No cóż. Eee, dobra, to dalej już nie przejdę. No to jest Leap of Faith. Tada. Eee, fail. No to był Leap of Fail. Aczkolwiek... Jak ja mam to? Jeszcze raz. Jest. Dobra. Teraz tu. And we're out of here. Lecimy dalej.